To może nie będzie temat zbyt sympatyczny, ale, ale myślę, że warto o nim wspomnieć, bo przy okazji tych meczów, na których jest tyle kibiców, no niestety dochodzi wokół nich do bardzo złych rzeczy. To znaczy, no, co tu dużo nazywając rzeczy po imieniu, jest polowanie na ludzi i, i, i to działa w obie strony, żeby nie było, że tutaj patrzymy jakiś jedną stronę, bo jak jest mecz na Cracovii, to, to w drugą stronę też działa. Naprawdę, po pierwsze, uważajcie na siebie, jak będziecie szli na ten mecz, tu apel do, do różnych kibiców, a po drugie, no nie wiem, może te grupy wewnątrz siebie wreszcie w jakiś sposób zaczną się cywilizować.
Dajcie ludziom, dajcie spokój normalnym ludziom.
Cywilizować. Dajcie ludziom po prostu poglądać mecze, wchodzić w barwach, żeby to wyglądało jak w normalnym, cywilizowanym świecie, a nie jakieś rozwiązanie polowania gdzieś tam przy okazji po, po, po Parku Jordana. Czy to naprawdę jest taki wyczyn, nazwijmy to w cudzysłowie, lidze chuliganów, że nie wiem, skroicie piętnasto czy czternastolatka z szalika i jesteście tacy bohaterscy? No przecież to jest tak kurczę słabe, że, że aż głowa boli. Więc taki, i to mówię tutaj do, do obu stron jakby barykady, bo, bo, bo pokazuje mi się w internecie, w mediach społecznościowych zdjęcia po meczach Cracovii bohaterów, tych, którzy skroili tam właśnie piętnastolatków z Cracovii, a po meczach Wisły tych, yy, którzy zostali gdzieś tam napadnięci przez drugą stronę, więc nie wiem, no może, może zacznijmy cywilizować te obyczaje. Niech sobie każdy kibicuje, yy, mówię tutaj o normalnych kibicach swoim drużynom, yy, przecież no, w pracy, gdzieś w różnych naszych środowiskach kibicujemy drużynom, jak ktoś mieszka w Krakowie, to wie o tym doskonale, więc nie wiem, może jestem naiwny, ale z takim apelem bym się chciał tutaj zwrócić do, do kibiców obu drużyn. Dajcie spokojnie kibicować swoim drużynom i, i tyle.